Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo cieplutko. Tutaj Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. Witam Was, moi drodzy, w czytaniu na marzec 2024 dla zodiakalnych byków. Zanim przejdę do prognozy, zwyczajowo chciałabym Wam podziękować za Waszą obecność na moim kanale i za współtworzenie tego kanału. Chciałabym Was szczerze prosić o polubienia, o komentarze, a przede wszystkim o subskrypcje, bo na subskrypcjach bazują algorytmy YouTube'a. Widzę w statystykach, że oglądacie moje filmy, a nie subskrybujecie kanału i to jest naprawdę warunek jakby konieczny, bardzo, bardzo mi potrzebny i bardzo dla mnie i dla mojego kanału kluczowy, żeby były te subskrypcje, bo dzięki temu YouTube poleca mnie dalej. Jeżeli jesteście zainteresowani czytaniem prywatnym, zapraszam do mnie. Robię również lekcje tarota bądź run indywidualne. Planuję też zorganizować takie szkolenie w Krakowie na wiosnę bądź w lecie. Zapraszam Was również do Warszawy, 9-10 marzec, Ezotargi. Link zamieszczę w opisie filmu. Będę też informować Was o tym wydarzeniu w zakładce na moim kanale społeczności. Dobrze, a więc pytamy najpierw wyroczni futarku, jakie są dla Was tutaj energie w tym miesiącu, Durisas. Okay. I zobaczymy, jak ten przekaz uzupełni tarot. Diabeł, no tak, dlatego Durisas. 8 kielichów, król kielichów. Słuchajcie, tutaj na pewno w tych kartach pokazuje się ktoś z jakimś problemem. Problem tkwi w psychice, natomiast może się objawiać niezdrowymi nawykami, nałogami, ucieczką od rzeczywistości, rozchwianiem emocjonalnym, brakiem konkretu w deklaracjach, w przekazie, w obcowaniu z Wami. Bądź też to też może być Wasza energia, tak? Wy macie problem z jakimiś używkami, Wy nie szanujecie swojego organizmu, swojego ciała. W tym sensie Durisas jest dyscypliną. Czyli muszę wytrwać w danym postanowieniu, muszę pozbyć się tych niezdrowych nawyków, niezdrowych nałogów. Bądź też muszę się uwolnić od kogoś, kto ma taki problem. W przypadku niektórych z Was to może być król kielichów. Niestety król kielichów to jest pijak, to jest alkoholik w tym negatywnym sensie. To jest ktoś, kto nie jest w stanie, nie stosując danych używek egzystować w tym świecie rzeczywistym. I tutaj może być pragnienie odejścia od tej osoby, tutaj może być odejście tej osoby, tutaj może być uwolnienie się od kogoś takiego, jeżeli ta osoba nie chce zrobić ze sobą porządku. Durisas, możliwe, że to jest, tym bardziej, że mamy króla, możliwe, że to jest przede wszystkim przekaz dla kobiet, które są w takich związkach, w takich uwarunkowaniach, że tutaj trzeba będzie po prostu zrobić z tym porządek. Ten układ dla Was jest toksyczny, ten układ Was hamuje, ten układ powoduje, że jesteście w ciągłej gardzie, to jest Durisas, w ciągłym jakimś takim procesie obrony, być może ucieczki, być może też od kogoś, kto ma obsesję na Waszym punkcie, próbujecie się uwolnić, uciec. Durisas w tym sensie to jest konsekwencja, to jest asertywność, to jest obrona siebie. I tyle. Tak. Tutaj też może być, że jakby uciekanie się do pomocy kogoś silniejszego od nas. Jeżeli faktycznie żyjecie z kimś przemocowym, no to Durisas w tym sensie jest zaleceniem, żeby szukać pomocy w prawie, w służbach mundurowych, na policji. Te karty pokazują stalking, czyli jeżeli macie do czynienia z jakimś stalkerem, to też jest podstawa ku temu, żeby szukać pomocy na zewnątrz, w odpowiednich służbach. Miłość. A z kielichów, no proszę. Miłość piękna, miłość karmiąca, a nie miłość toksyczna i obezwładniająca, nie miłość obsesyjna, tak? Uczucia będą bardzo silne, bardzo intensywne. Mieliśmy tą ósemkę kielichów. W ósemce kielichów jest tak, że no, uczucia, mamy burzę uczuć. Uczucia są bardzo niestabilne, bardzo chwiejne. Są uczuciowe wzloty i upadki. Jest wybuch namiętności, wybuch emocji.
W uczuciach dzieje się intensywnie w tym miesiącu. Faktycznie uczucia mogą to znaczy ten miesiąc może Wam przynieść nową miłość z osobą, która ma taki magnetyzującą osobowość, silną osobowość, obezwładniającą osobowość. To może być na przykład zodiakalny koziorożec. To może być ktoś niezwykle męski, niezwykle silny. Praca, eremita, finanse, słońce, ale fajnie. Pozytywne niespodzianki tego miesiąca, królowa buław. A na co trzeba uważać? Niespodzianki negatywne, szóstka mieczy. W kontekście tych kart z przełożenia tego diabła, ale też Durisas, która mówi o prawie, o służbach mundurowych, uważajcie na drodze. Nie wsiadajcie po alkoholu lub jakichkolwiek używkach do samochodu. Szóstka mieczy grozi wypadkiem. Szóstka mieczy grozi zagrożeniem. Grozi zagrożeniem. To jest zagrożenie na skutek wypadków komunikacyjnych, wypadków na drodze, wypadków w podróży również. Szóstka mieczy też pokazuje, że uwolnienie się od kogoś, odejście od kogoś jest jakby w tym momencie z jakichś przyczyn niemożliwe. Jeżeli jesteście z partnerem, partnerką, który ma jakiś problem albo ma obsesję na waszym punkcie, to uwolnienie się od tej osoby może być trudne. Z drugiej strony może być również tak, że to byk ma obsesję na czyimś punkcie i w tym sensie szóstka mieczy pokazuje, że ktoś potrzebuje odpoczynku od was. To jest takie niespodziewane, to jest takie nagłe. To może być czyjś wyjazd, czyjaś podróż, która na przykład pokaże wam, jak bardzo jesteście od tej osoby zależne emocjonalnie, uczuciowo, jak bardzo potrzebna jest wam ta osoba, żeby czuć się pełnowartościowym, pełnowartościową.
Szanse tego miesiąca to jest królowa buław. To może być przedstawiciel, przedstawicielka ognia albo osoba, którą reprezentuje królowa buław. Osoba pewna siebie, kontaktowa, otwarta, energiczna, atrakcyjna, seksowna. Czyli ktoś faktycznie Was może zaczarować, ale Wy też będziecie emanować tą energią, tak? Będziecie atrakcyjne dla otoczenia i bardzo możliwe, że w tym sensie Durisas mówi, że możecie mieć trudność z pozbyciem się niektórych adoratorów, czy też kobiet, którym wpadniecie w oko. Królowa Buław w tym sensie może mówić o osobie, która łatwo się nie poddaje i zdobywa swoje, w cudzysłowie, ofiary, tak? Ona jest tutaj w pozytywnym sensie, więc to na pewno jest bardzo dobry czas, żeby spróbować flirtu, romansu, związku również, tylko trzeba mieć świadomość tego, że możecie faktycznie w tym uczuciu utonąć, popłynąć. Widzę, że też niektóre zodiakalne byki chcą spróbować w tym miesiącu jakiegoś samodzielnego działania, może samozatrudnienia, może własnej działalności, może chcecie się czegoś nauczyć, zgłębić jakąś wiedzę, przyswoić jakąś wiedzę. Ten eremita, ja sobie o niego dopytam, to jest obszar zawodowy, to jest obszar intelektualny, obszar związany też z samorozwojem. Tutaj może być tak, że to, co realizujecie zawodowo, nie przyczynia się do waszego samorozwoju. Nie uczycie się albo nie uczycie się już nic nowego w tej pracy. W tym sensie ta szóstka mieczy i eremita, no to jest takie poczucie, że chyba już tej ścieżki nie będę realizować, chyba że zdecyduję się na jakiś wąski kierunek, na jakąś wąską specjalizację i w tym znaczeniu mam szansę na sukces. Możecie zauważyć, że ta dziedzina, w której się specjalizujecie, jest już mocno ograniczona i trzeba iść dalej. Tylko pytanie, gdzie dalej? Tutaj eremita rzuca wędkę, czyli podsuwa jakiś pomysł. To może być też konkretna osoba, na przykład zodiakalna panna, albo ktoś w rodzaju mentora, nauczyciela, kto pokaże Wam, w jakim kierunku możecie się rozwijać.
Umiar. Dobrze będzie się przyjrzeć tej sferze zawodowej, biznesowej. Jeżeli myślicie o samozatrudnieniu, o zakładaniu własnego biznesu, to co będzie, powiedzmy tak, co będzie się wiązać z odejściem z pracy, z odejściem z etatu, to ja bym się z tym wstrzymała, tak? Eremita mówi, otworzą się dla Ciebie nowe ścieżki, nowe horyzonty, ale doucz się jeszcze w tej dziedzinie, w której realizujesz się w jakiejś współpracy, na przykład na etacie, zdaj jakiś egzamin, nabądź jakąś jeszcze wiedzę, nabądź doświadczenie i dopiero wtedy ruszaj z jakimś własnym pomysłem. Wykształć też jakąś swoją osobistą markę i daj sobie na ten proces czas. Nie rób niczego ad hoc, nie rób niczego pochopnie, nie rób niczego pod wpływem impulsu. Przed tym przestrzega właśnie szóstka mieczy. Bardzo możliwe, że zawodowo będzie można połączyć jakieś dwie dziedziny, dwa kierunki i ten drugi kierunek, którego się podejmiecie, będzie waszym jakby kolejnym etapem rozwoju zawodowego, kolejną dziedziną, która da możliwości również finansowe, ale to wszystko przyjdzie z czasem. W umiarkowaniu eksperymentujemy, sprawdzamy różne możliwości, ścieżki, nie ograniczamy się. W umiarkowaniu i w eremicie też badamy, co jesteśmy w stanie stworzyć z tego, co już umiemy, z tego, co już posiadamy, z tego, co już zdobyliśmy w sensie wiedzy, know-how, czy też doświadczenia zawodowego. Też te karty mi tutaj pokazują osoby, które odchodzą na emeryturę, bądź też osoby, które robią sobie jakąś przerwę w tej sferze zawodowej. To nie znaczy, że będzie Wam brakować <coughs> przepraszam, finansów. Absolutnie. Pieniądze są. O Boże, poczekajcie. Te pieniądze mogą pochodzić z różnych źródeł. Słońce pokazuje bardzo dobrą sytuację finansową.
To są pieniądze również od bliskich, to są pieniądze, które pobieramy na przykład na dzieci. To są dobre pieniądze, ale jakaś przerwa w pracy może być. Eremita ogólnie to są poszukiwania duchowe, to jest rozwój świadomości, rozwój samoświadomości. Dlatego możecie kwestionować to, co robicie zawodowo. Czy to jest perspektywiczne dla Ciebie jako jednostki duchowej, świadomej, czy to zajęcie rozpatrujesz, widzisz jako zajęcie do późnej starości, tak? Bardzo możliwe, że tutaj się pojawi dla Was jakaś możliwość rozwoju zawodowego, z tym, że jest taki warunek, że trzeba być wytrwałym, trzeba być konsekwentnym. Być może też trzeba próbować łączyć to, co robicie zawodowo z innymi dziedzinami, żeby wzbogacić swoje portfolio. Ale tak jak powiedziałam, niektórzy idą na emeryturę, niektórzy odpoczywają sobie od pracy, niektórzy zmieniają kierunek zawodowy całkowicie, bo jest w tym eremicie jakaś refleksja. W sprawach zawodowych nie widzę też u Was jakichś większych zmian, jeżeli faktycznie takich nie chcecie przeprowadzić, to te dwie karty pokazują stabilną sytuację. Może warto by było wyspecjalizować się w jakiejś dziedzinie i w tym sensie pisany jest Wam sukces. Bronicie swojej pozycji, bronicie swojej specjalizacji, bronicie swojego zdania, wiedzy, którą posiadacie i za to czeka Was również nagroda. Natomiast o to trzeba będzie być może troszkę zawalczyć. Zawalczyć z kimś, kto jest jak ten eremita na tej latarni, czyli ktoś na postumencie, ktoś wobec kogo jesteście w jakiś sposób uniżeni, z kim musicie się liczyć, kogo musicie poważać, tak? Tutaj może być sytuacja, że ktoś taki odchodzi na emeryturę i Wy zajmujecie miejsce tej osoby. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Pa, pa.